Cześć, z tej strony Karol. Jeżeli wpadłeś na ten filmik, zapewne szukasz, jak zaprogramować swoje lusterka tak, aby podczas cofania uchylały się one lekko, pokazywały mniej więcej krawężnik i gdy wrzucisz bieg do przodu, wracały do swojej poprzedniej pozycji. Oto krótki tip, jak je zaprogramować. Ja obecnie jestem w Mercedesie CLA AMG Line i w tym przypadku będziemy ustawiać to tutaj lustereczko z lewej strony, ponieważ jest to wersja angielska. Oczywiście w wersji europejskiej, gdzie kierownica jest po lewej stronie, działa wszystko dokładnie tak samo. Oczywiście te ustawienia, które teraz pokażę, są opcjonalne dla tych samochodów, które nie mają tych ustawień w menu. Normalnie, gdy gdzieś to możesz znaleźć i ustawić, tak? Działa to też na przypadkach Audi i wielu innych modelów, które posiadają lusterka elektryczne. Ale do rzeczy. Oczywiście samochód mamy odpalony. Ja Wam pokażę na tą chwilę, jak to jest teraz. Oczywiście lusterko jest w pozycji takiej, jak używam na co dzień. I teraz wciskamy hamulec, wrzucamy bieg wsteczny i jak widać, lusterko uciekło gdzieś w powietrze, tak? A chcielibyśmy, żeby po prostu wskazywało nam zupełnie inny rejon, dogodny dla nas. Czyli wracamy do pozycji postój. Na panelu do sterowania lusterkami wciskamy sobie lewe lustereczko. W tym przypadku, tak jak mówiłem, jest to wersja angielska i to lusterko ustawiamy. Wracamy do naszego lusterka. Wrzucamy wsteczny. Lusterko ustawiło nam się oczywiście gdzieś w powietrze i regulujemy na panelu za pomocą joysticka według strzałeczek, jak nam pasuje. To sobie w tą stronę i myślę, że tak będzie fajnie dla mnie. W momencie, gdy mamy lusterko ustawione tak jak chcemy, dalej mamy bieg wsteczny i oczywiście tutaj przełączony ten guzik na tą stronę. Wrzucamy sobie teraz bieg do przodu i w tym momencie lusterko powinno zapamiętać swoje ustawienie. Jeszcze teraz pokażemy. I wraca do swojej pozycji, czyli tej początkowej, jak zawsze używam na co dzień. Jak widać też na panelu tutaj zgasło to od ustawienia lusterek. No i teraz wszystko sprawdzimy, czyli daję postój. Lusterko jest w wersji do jazdy na co dzień i wrzucam bieg wsteczny.
I jak widać, lustereczko wróciło do tej pozycji, w której je programowaliśmy. Mam nadzieję, że filmik Ci się podobał, no i oczywiście pomógł Ci w ustawieniu swoich lusterek. Zapraszam oczywiście na kolejny odcinek, w którym pokażę, jak samochód parkuje sam, bez pomocy kierowcy. No, nie do końca bez pomocy, ponieważ cały czas musi kontrolować, ale to w następnym odcinku. Siema!